Od początku istnienia naszej firmy naszą ideą było, aby biżuteria bursztynowa wyróżniała się nowoczesnym wzornictwem i doskonałą jakością wykonania. Celem S and A jest, by prezentując naszą biżuterię na wystawach w Polsce i na świecie pokazywać, że bursztyn można oprawiać tak, by biżuteria z jego użyciem była modna i nowoczesna, a przede wszystkim dawała pozytywne emocje i przyjemność podczas noszenia. W bursztynie urzeka nas jego wyjątkowa plastyczność i wielobarwność. To daje niesamowite możliwości wzornicze. Połączenie odpowiedniego koloru i kształtu bursztynu z oprawą sprawia, że biżuteria z bursztynem może być klasyczna, nowoczesna, modowa albo unikatowa. Ograniczeniem jest fantazja projektanta i umiejętności jubilera. Gdańsk sprzyja tworzeniu biżuterii bursztynowej, bo to z tego regionu pochodzi, a jego historia jest związana z tym miejscem od dwóch tysięcy lat. Gdańsk jest światową stolicą bursztynu, złota Bałtyku.